Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się karmieniem zwierząt. Jak widzicie, to już przygotowałem sobie Valtrę z ładowaczem czołowym. No i na sam początek będę chciał nakarmić owce, no bo już tam skończył mi się zapas siana, więc weźmiemy sobie tutaj kilka bel. No i nawet ustawimy może trochę więcej, żeby im się to później automatycznie uzupełniało, więc podejdźmy do magazynu. No mamy tutaj ponad sto bel. No i wybierzmy sobie tutaj siano, możemy nawet kostki wybrać, więc weźmy sobie na przykład cztery kostki siana. No myślałem, że trochę inaczej się one nam ułożą, ale okej, weźmiemy sobie te trzy, później jeszcze tamtą jedną. No więc odpalamy sobie tą Valtrę, tutaj podjedziemy sobie do tych kostek. No i za chwilę zajmiemy się też karmieniem krów. Okej, musimy sobie to oczywiście odpowiednio tutaj złapać. No i okej, musimy teraz ostrożnie podjechać do tej zagrody dla owiec, więc wycofajmy sobie w ten sposób. No nawet możemy trochę szybciej pojechać, tylko mam nadzieję, że mi te kostki nie spadną, więc teraz musimy uważać, troszkę sobie teraz skręcimy. No i wygląda na to, że chyba bezpiecznie udało mi się dostarczyć te kostki, ale jeszcze zobaczmy, musimy tutaj to opuścić. No i okej, teraz to siano będzie się tu uzupełniać. W korycie już ta jedna kostka spadła. Okej, zostaną dwie, więc tutaj jednak tyle wystarczyło. No w sumie taka jedna kostka ma ponad siedem tysięcy litrów, no ale tak jak już wzięliśmy tamtą jedną, to możemy ją tutaj przywieźć. No albo ją sobie też możemy wykorzystać do paszy dla krów, więc w sumie tamte dwie kostki powinny wystarczyć, bo te owce aż tak dużo nie jedzą, więc odstawimy sobie ten ładowacz czołowy tutaj obok zagrody. No i zaraz przyjedziemy paszowozem i zajmiemy się przygotowaniem paszy mieszanej dla krów. Więc odczepiamy sobie ten ładowacz czołowy, no i Valtrę możemy już schować do wiaty, więc pojedziemy sobie tutaj do wiaty na maszyny. No i okej, teraz wsiadamy sobie do paszowozu, jeszcze widzę, że musimy słomę uzupełnić, więc y, zaraz podjedziemy sobie po belę słomy. Na szczęście teraz już w przyszłym sezonie będę miał swoją słomę, no bo już ostatnio na poprzednim odcinku zasiałem y, pszenicę, więc y, teraz już będę miał swoją słomę i nie będę musiał jej kupować. No to okej, podjedźmy tutaj, weźmy sobie trochę słomy. Okej, tu jeszcze dwanaście bel zostało, nie wiem, może weźmiemy sobie trzy bele, zobaczmy, czy tyle wystarczy. O, to i tak fajnie się ta kostka siana pomiędzy nimi ułożyła. Ale na razie będę potrzebował tylko słomy, więc weźmiemy sobie te bele słomy.
Fajnie, że ten paszowóz ma taką funkcję, że możemy sobie w ten sposób pobierać siano, słomę oraz kiszonkę z bel, no bo jest to o wiele wygodniejsze niż takie ładowanie przy pomocy ładowacza czołowego. Może troszkę wolniej to schodzi, chociaż zależy, bo tutaj nie musimy nic manewrować ładowaczem czołowym, tylko po prostu podjeżdżamy sobie do takiej beli słomy i pobieramy słomę. Teraz muszę uważać, żeby tej kostki siana nie zebrać, więc wyłączymy sobie na razie paszowóz. Wycofajmy i podjedziemy do tej kolejnej beli słomy. A może trochę z tej strony to weźmiemy, żeby nie wziąć przypadkiem siana. No i tu nam się oczywiście ta słoma uzupełnia. Tutaj też mamy pojemność tego paszowozu pokazaną na tym wyświetlaczu. No i okej, mamy piętnaście tysięcy litrów słomy, myślę, że tyle powinno wystarczyć. Widzę, że już trochę tego obornika mi się uskładało, no może w przyszłości jak zakupię sobie biogazownię, no to będę tam transportował ten obornik, żeby wytworzyć biogaz oraz płynny kompost. No bo do nawożenia pól aż tak dużo tego nie potrzebuję, a pewnie za jakiś czas zakupię sobie beczkę na gnojówkę, może nawet w przyszłym sezonie, żeby to pole, które mam, nawieść gnojówką. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda ta sytuacja. No tutaj słomy jest prawie maksymalny poziom. No ale teraz będziemy musieli przygotować trochę paszy mieszanej dla tych krów oraz dla tych. Tutaj też, jak widzicie, już się rozmnożyły, już mamy tutaj trzymiesięczne krowy. Więc tu łącznie już jest czterdzieści w tej zagrodzie. No i tutaj owce mają sto procent wypełnienia siana. No to teraz możemy przygotować paszę mieszaną. Weźmiemy sobie trochę siana oraz kiszonki. Tu już mamy jedną kostkę, weźmiemy sobie jeszcze jedną. Tu jest chyba siedem tysięcy litrów, łącznie będzie czternaście, więc tu weźmiemy sobie jeszcze jedną taką kostkę siana. No i za chwilę weźmiemy kiszonkę, ale na razie tutaj załadujmy siano, no a później załadujemy kiszonkę. Więc niech tutaj się te kostki siana tutaj ładują do paszowozu. Tutaj stąd niestety nie widać, więc musimy sobie wziąć taką kamerkę. Tutaj nawet fajnie ta animacja wygląda, jak to siano się wysypuje do tego paszowozu. No i okej, mamy pięćdziesiąt pięć procent, odjedźmy sobie trochę do tyłu. No i weźmiemy sobie teraz kiszonkę, zobaczmy, tutaj jest kiszonka. No to weźmy trzy bele, żeby od razu tutaj uzupełnić do stu procent, a mamy tutaj różne. Chociaż nie, wielkościowo są te same, tylko wydaje mi się, że folia była chyba, chyba inna, ale możliwe, że jakieś były z prasy stacjonarnej, albo... Albo nie wiem w sumie, czy może z jakiejś innej owijarki. Albo może też była niebieska folia, bo jakoś nie zwróciłem dokładnie uwagi. No to jeszcze zostało trochę tej kiszonki, no ale to za chwilę sobie weźmiemy do kolejnej porcji paszy mieszanej, no bo oczywiście tutaj jeden paszowóz nie wystarczy, bo musimy uzupełnić paszę w tej oborze, no i jeszcze w tej zagrodzie dla krów.
Więc tutaj sobie wysypujemy tą paszę. Tu już niewiele tego zostało, no ale teraz krowy będą miały co jeść, tym bardziej, że zbliża się zima, więc trzeba je porządnie nakarmić. Chociaż oczywiście trzeba je karmić cały rok i dbać o nie. No bo w tej zagrodzie niestety nie mają zbyt dużo trawy do skubania, więc tam po prostu mają taki wybieg, żeby sobie trochę pochodzić, poskubać, ale i tak większość tutaj mają paszy w tej oborze, no i mamy zero tutaj w tym paszowozie, czyli nic nie zostało. No to jeszcze trochę trzeba będzie tam dosypać, ale na razie może zrobimy paszę i wyładujemy ją w tym korycie tutaj, w tej zagrodzie dla krów. No to okej, weźmy sobie tą belę kiszonki. Widzę, że teraz cień zaczyna nam się robić w tym miejscu, no tutaj mamy bardzo wysokie góry, które, które trochę mogą zasłaniać słońce, więc... No tu już taką jesienią jest dość ciemno po południu, albo nawet rano już tutaj zaczyna nam się robić cień. Ale okej, weźmiemy sobie kostkę siana, właściwie to nawet dwie. A, jeszcze mamy też belę siana, ale ja sobie wezmę kostki. To akurat będziemy mieli dwie kostki. To chyba, chyba będzie nieco ponad pięćdziesiąt procent wypełnienia paszowozu, więc sobie tutaj damy to siano, no i jeszcze zaraz weźmiemy kiszonkę. Okej, no to jeszcze dołożymy trochę kiszonki. Weźmy sobie tutaj dwie bele. No i uzupełnimy znowu paszowóz. A jeszcze teraz chyba poza odcinkiem sobie zrobię sianokosy na moich polach. Tutaj na tym moim polu za wiatami zrobię sobie sianokosy na kiszonkę dla krów, żeby tutaj zmagazynować. Natomiast na tym większym polu, na tej większej łące, o tamtej z tyłu, wezmę sobie, zrobię kiszonkę na sprzedaż, żeby, żeby zarobić trochę pieniędzy, no bo będę potrzebował pieniądze na zakup kombajnu. No i tu wybiorę chyba ten kombajn, który miałem na początku w serii czwartej. No bo jest to mały kombajn, więc akurat będzie idealny na takie gospodarstwo, gdzie nie mam zbyt wielu pól. No i zobaczę, pewnie zakupię sobie jakąś beczkę na gnojówkę. I zobaczę, jakieś kolejne maszyny może zacznę zbierać na biogazownię, żeby tam zawozić kiszonkę i przerabiać ją na biogaz oraz na płynny kompost. No i też obornik będę mógł tam zawozić. Ok, zrobimy sobie jeszcze jedną y, porcję paszy mieszanej, weźmiemy sobie te dwie bele kiszonki, no i jeszcze tutaj siano doładujemy. Na razie nie daję słomy, no bo oczywiście siana i kiszonki ma więcej, a słomy teraz mam mało, bo na razie musiałem kupować. No ale niedługo będę miał swoją słomę, więc może ewentualnie troszkę będę mógł dodać do paszy mieszanej. No to tutaj weźmiemy sobie znowu dwie kostki siana, trochę tutaj tego poszło do tego karmienia zwierząt. No ale znowu będziemy mieli zapas na jakiś czas. A na szczęście tutaj z sianem oraz kiszonką nie jest yy, żaden problem, bo wystarczy zrobić sianokosy i mogę zrobić dość spory zapas tego siana oraz kiszonki.
Zobaczmy, jak teraz wygląda sytuacja. No to jest prawie pełne koryto z paszą mieszaną. Tutaj też jeszcze trochę dosypiemy, więc to akurat będzie jeszcze nawet trochę na zapas na kolejny miesiąc. No tu weźmiemy sobie jeszcze tą y, kostkę siana do końca i weźmy jeszcze jedną belę kiszonki. Zobaczymy, czy cała ta bela wejdzie tutaj do tego paszowozu, czy trochę zostanie. Ok, tutaj jeszcze mamy trochę wolnego miejsca, ale już nie będę dobierał kolejnej beli, tylko po prostu sobie to wysypiemy i resztę wysypiemy do obory dla krów. No ale fajnie ta zagroda wygląda jesienią. Tutaj te drzewka sobie posadziłem, żeby ta zagroda była taka bardziej urozmaicona. No i bardzo ładnie to wygląda. Tutaj mamy chyba dąb, tam jest wierzba, naprawdę bardzo ładnie ona wygląda jesienią. Tam sobie jakaś krowa chyba odpoczywa w cieniu pod tym drzewem, chociaż tutaj cień mamy teraz na całej zagrodzie. No ale w lecie tutaj mają fajny cień pod tymi drzewami krowy. Tutaj jeszcze jest kolejny jakiś dąb, tutaj jest yy, sosna. No i to jest mój las, który jakiś czas temu posadziłem. Tutaj są te świerki oraz y, sosny. Bardzo fajnie one rosną. Później jak już rosną większe, to sobie zakupię tartak. No i będę tam przerabiał to drzewo na deski. No i w sumie też myślałem nad zakupem mleczarni, gdzie będę mógł przetwarzać mleko, więc pewnie też sobie tutaj gdzieś niedaleko postawię mleczarnię, żeby przetwarzać mleko zamiast je sprzedawać. No ale okej, tutaj resztę sobie wysypiemy do obory. No ale w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.